Powinni się teraz Państwo znajdować na placu dworcowym, w centrum miasta. Stojąc plecami do punktu informacji turystycznej, po drugiej stronie ulicy widzą Państwo dworzec. Trzeba podkreślić, że kolej odegrała ważną rolę w rozwoju Zabrza. Zresztą wiele śląskich miast, w tym Katowice, zawdzięcza jej w ogóle swoje powstanie. W okresie rewolucji przemysłowej, epoce węgla i stali kolej zapewniała transport wydobytych surowców do odbiorców w całej Polsce. Dzięki wpływom z przemysłu tutejsze miasta mogły się rozwijać. Już w połowie XIX wieku Zabrze otrzymało połączenie kolejowe z Berlinem i Wiedniem. Pierwszy dworzec otwarto tutaj w 1845 roku. Był to dwupiętrowy ceglany budynek z drewnianym poddaszem. Dworzec miał dwa perony. I tutaj ciekawostka, Zabrze może się poszczycić pierwszą bocznicą kopalnianą w Europie. Jej tory prowadzą do koksowni przy kopalni Królowa Luiza, o której jeszcze wiele będziemy mówić. Na początku XX wieku przez tutejszy dworzec przejeżdżało ponad 80 pociągów towarowych i ponad 20 osobowych. Budynek, który widzimy przed sobą, wzniesiono w latach 60. ubiegłego stulecia. Wówczas imponował elegancją, jasnością i przestrzenią głównej hali. Był to budynek na wskroś nowoczesny, wizytówka miasta. Niestety dziś widać po nim upływ czasu. Proszę teraz skręcić w lewo i podejść do skrzyżowania ulic.